Na razie, cześć.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, pod względem formalno-prawnym do przedstawionego sprawozdania z wykonania budżetu województwa nie mamy zastrzeżeń. Zgodnie z przepisami ustawy o finansach publicznych oceny takiej dokonała Regionalna Izba Obrachunkowa. Jednak co istotne, w ocenie wystawionej przez R I O znajduje się również zapis o tym, że ocena pod kątem celowości i gospodarności należy już do wyłącznej właściwości Sejmiku Województwa, w tym wypadku dolnośląskiego. I takie oceny chciałbym dziś w imieniu klubu dokonać. Jeszcze podczas prac nad uchwalaniem budżetu, ale również później przy jego nowelizacji zgłaszaliśmy jako klub swoje uwagi co do jego zapisów i korzystając z tych dyskusji bardzo wyraźnie mówiliśmy wtedy o tym, iż uważamy, że środki zapisane w budżecie można było wykorzystać w sposób, który bardziej będzie odpowiadał interesom mieszkańców Dolnego Śląska. Jako przykład mogę przypomnieć debatę z osiemnastego maja roku poprzedniego, kiedy wnioskowaliśmy o przekazanie środków finansowych na Dolnośląską Służbę Zdrowia. Niestety koalicja wolała przekazać wtedy te pieniądze Dolnośląsk-, Dolnośląskiej Agencji Współpracy Gospodarczej. Co również chcę zaznaczyć, dzisiejszą dyskusję nad absolutorium z wykonania budżetu traktujemy również jako moment podsumowania rocznej pracy Zarządu Województwa, ale oczywiście w kontekście zapisów budżetowych. Tak więc na naszą ocenę wykonania budżetu składają się dwa elementy. Z jednej strony celowość i gospodarność, z drugiej oczywiście ocena decyzji podejmowanych przez zarząd w roku dwa tysiące dwunastym. I dziś już jako utartą formułę, niemalże rutynowo, trochę jak zaklęcie, usłyszeliśmy, zresztą jak co roku, że znów zarząd osiągnął sukces i tę tezę już wczoraj próbowano na konferencji e, przedstawić dziennikarzom, a dziś e, tę politykę rzekomego sukcesu prezentuje się nam z mównicy sejmikowej przy okazji prezentacji. Ja rozumiem, że taki zabieg służy realizacji pewnej zasady, zgodnie z którą jeżeli coś powtórzy się wielokrotnie, to w odbiorze społecznym staje się to niepowtarzalną, niepodważalną prawdą. Ja ze swojej strony oceniam poprzedni rok znacznie bardziej krytycznie i spróbuję z tymi swoimi wątpliwościami z Państwem się podzielić. Mam również cichą nadzieję, że nasze argumenty zostaną również wysłuchane przez radnych koalicji. Szanowni Państwo, żeby mit o paśmie sukcesów prysł, wystarczy przyjrzeć się na przykład wydatkom majątkowym na drogi wojewódzkie czy na inwestycje kolejowe. Na tych przykładach doskonale widać, że sposób prezentowania przez zarząd wykonania budżetu jest Skrzywionym obrazem, nie oddającym całej prawdy tego, z czym faktycznie mamy do czynienia. Jeżeli weźmiemy na przykład pod uwagę wydatki majątkowe na drogi wojewódzkie, co okazuje się, że to okaże się, że nie zrealizowaliśmy wydatków na ponad sto dwadzieścia milionów złotych, porównując wykonanie do kwot, które przyjęliśmy uchwałą budżetową. W sprawozdaniu z wykonania budżetu widnieje realizacja na poziomie niemalże stu procent, choć jeżeli porównamy wykonanie do uchwały budżetowej, to ten wskaźnik znacznie się obniża i okazuje się, że na poziomie niezrealizowanych inwestycji kwotowo wyniósł on aż jedną trzecią. Jedna trzecia pieniędzy na inwestycje majątkowe w drogi wojewódzkie nie została zrealizowana zgodnie z planem, który uchwaliliśmy na tej sali sejmikowej dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące jedenastego roku. A to, co dziś przedstawia się nam w sprawozdaniu, jest wyłącznie zabiegiem księgowym. Ta niemoc w realizacji wydatków inwestycyjnych jest widoczna również w infrastrukturze kolejowej, choć tu obracamy się w znacznie mniejszych kwotach, co już samo w sobie jest e, rzeczą absurdalną, że tak mało przeznaczamy na infrastrukturę e, kolejową. I tak zamiast czterech milionów złotych, które zostały zapisane w budżecie, wydaliśmy na infrastrukturę kolejową marne czterysta tysięcy. Ta niemoc w kwestiach związanych z realizacją nakładów na infrastrukturę kolejową boli w sposób szczególny z trzech powodów. Po pierwsze, boli, bo jest to kolejny dowód na brak umiejętności w prowadzeniu planowanych inwestycji. Po drugie, boli z powodu znikomych nakładów w budżecie na infrastrukturę kolejową, bo cztery miliony złotych to jest nic, biorąc pod uwagę potrzeby naszego województwa w tym zakresie. A po trzecie, niepokoi, jeżeli pamiętamy, że stoi przed nami ogromna szansa na wykorzystanie środków w nowym budżecie Unii Europejskiej na kwestie związane z inwestycjami kolejowymi. Jeżeli dziś mamy problem z wydatkowaniem na inwestycje na tak nikłym poziomie, to aż strach pomyśleć, co nas czeka w latach dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Jednocześnie okazuje się, jak pokazują ostatnie dni, że za-, zarząd szykuje się tutaj do kapitulacji na tym odcinku i faktycznie nie zamierza na siebie brać ciężaru poważnych inwestycji kolejowych w nowym okresie programowania. Pieniądze będą, ale zarząd nie ma ochoty ich wykorzystać. Dlaczego zarząd tak postępuje, naprawdę trudno jest mi zrozumieć. Innym problemem, który po przedstawieniu nam sprawozdania z wykonania budżetu wraz ze sprawozdaniem finansowym zakładów opieki zdrowotnych wyraźnie widać ten problem, to pogarszająca się sytuacja finansowa naszych szpitalów, szpitali. Znów obserwujemy narastający proces ich zadłużania. Dziś widać, że przekształcenia przeprowadzane w ramach tak zwanego planu B doprowadziły jedynie do jednorazowego oddłużenia.
Przekonywano nas, że łączenie szpitali czy przekształcanie ich w szpita-, tych szpitali w spółki prawa handlowego poprawi sytuację naszych placówek w dłuższym okresie. Takie zapewnienia padały podczas dyskusji chociażby w roku dwa tysiące dziewiątym. Dziś widać, a szczególnie było to widoczne w roku poprzednim, że znów z powodu złego nadzoru i braku przemyślanego planu inwestycyjnego wchodzimy na ścieżkę narastającego zadłużenia naszych jednostek. I niestety, co jest złą informacją dla koalicji w Sejmiku, nie możemy tu całej odpowiedzialności zrzucać na państwa politycznych przyjaciół z Narodowego Funduszu Zdrowia czy z rządu, bo ta odpowiedzialność za pogarszający się stan naszych szpitali spada również na ten zarząd, który nie potrafi odpowiednio zarządzać Z O Z-ami i przede wszystkim nie posiada umiejętności politycznych do stworzenia odpowiednich warunków naszym szpitalom narodo-, w samym Narodowym Funduszu Zdrowia. Jak wynika ze sprawozdania, w ciągu ostatniego roku zadłużenie zakładów opieki zdrowotnej wzrosło do trzystu sześciu milionów złotych, w tym zobowiązania wymagalne w roku dwa tysiące jedenastym wynosiły dwadzieścia siedem milionów złotych, po roku dwa tysiące dwunastym wynoszą czterdzieści siedem. I w związku z tym zwiększają się również płatności odsetkowe. Jak wynika ze sprawozdania, zostały przekroczone o pięćdziesiąt cztery procent i wynoszą już siedem i pół miliona złotych. Jednocześnie aż dziewięć z dwudziestu sześciu S P Z O Z-ów nie osiągnęło planowych przychodów, a przekształcony przez, e, no, tak naprawdę klub Platformy Obywatelskiej w spółkę Szpital Psychiatryczny we Wrocławiu przy ulicy Korzeniowskiego nadal się nie bilansuje i ponosi, e, kolejne straty. I rzeczą skandaliczną jest, że mimo tego, że mamy dowody tutaj w regionie, ale też w kraju na to, czym kończą się przekształcenia szpitali w spółki, nadal ze szkodą dla Dolnoślązaków w roku dwa tysiące dwunastym zarząd brnął w próby dalszych przekształceń szpitali w spółki takich jak Dolnośląskie Centrum Chorób Płuc, Szpital imienia Sokołowskiego w Wałbrzychu, czy jak pamiętamy próbę prywatyzacji przychodni Dolnej. Te działania na szczęście udało nam się powstrzymać, ale nadal, co przeraża, mam wrażenie, że jedynym pomysłem zarządu na poprawę sytuacji w służbie zdrowia jest przekształcanie szpitali w spółki. O tym, jak wygląda pozycja zarządu województwa, również ta polityczna, świadczy chociażby likwidacja wielu poradni ambulatoryjnych, które od lat funkcjonowały przy naszych szpitalach. Jest rzeczą skandaliczną, że zniknęła część poradni z takich szpitali jak Szpital Falkiewicza, poradnia neonatologiczna ze szpitala w Jeleniej Górze, nefrologiczna i kardiologiczna jeszcze jedna, Legnica czy w szpitalu przy ulicy Kamińskiego. I nie chodzi tu wyłącznie o utracony dochód dla szpitala. Brak poradni przy szpitalach, w których pacjenci byli leczeni, jest niezwykle niebezpieczny dla ciągłości leczenia i co za tym idzie również zdrowia pacjentów.
Poradnię utraciliśmy w dwa tysiące dwunastym i za to odpowiada również zarząd, który w niedostateczny sposób zatroszczył się o swoje placówki. Tak wyglądał rok dwa tysiące dwunasty z perspektywy Dolnośląskiej Opieki Zdrowotnej i nawet przy jak najlepszych chęciach trudno byłoby go nazwać udanym dla działających placówek. I dalej rzeczy mniej istotne, ale myślę, że warte przynajmniej zasygnalizowania. W obszarze wydatków inwestycyjnych, w zapisie wydatki majątkowe w dziale Urząd Marszałkowski nie zrealizowaliśmy inwestycji na kwotę dwudziestu jeden milionów złotych, co również jest potwierdzeniem, że zarząd od ma jakieś problemy z realizacją planowanych inwestycji. Rok dwa tysiące dwunasty zostanie również zapamiętany jako ten, w którym odbywały się prace nad strategią rozwoju województwa, który to dokument, choć okrzyknięty przez samych zainteresowanych, czyli osoby no, bezpośrednio zaangażowane wielkie sukcesy, wielkim sukcesem, okazał się tak naprawdę nieporozumieniem. Ten dokument wyznaczył naszemu województwu pewien kierunek inwestycyjny. Nie chcę tu wchodzić w szczegóły, ponieważ mówiliśmy o tym i dyskutowaliśmy o tym wielokrotnie, ale tego dokumentu nie sposób jest traktować poważnie, skoro nie ma w nim tego, co jest podstawowym elementem wszystkich dokumentów, które mają znaczenie strategiczne, czy powinny mieć. Nie dokonano w nim żadnej ewaluacji nowelizowanej strategii, nie wiemy, jakie cele udało nam się zrealizować, z czym były problemy, a co wystarczyło tylko poprawić. Takiej analizy i rozliczenia się z osiągniętych zadań poprzedniego dokumentu nie ma i brak tej analizy podważa jakąkolwiek autentyczność znowelizowanej strategii. Tak naprawdę wszystkie inne zapisy, które znalazły się w tym dokumencie, nie mają wątpliwą wartość merytoryczną. Rok dwa tysiące dwunasty zostanie również zapamiętany jako ten, w którym zarząd zaproponował nieszczęsny projekt, tak zwany Regionalny Plan Gospodarki Odpadami na Dolnym Śląsku. Konsekwencją jego przyjęcia było zawyżenie ceny wywozu śmieci, ponieważ ustawił on już na początku odbiorcę śmieci jako monopolistę, który mógł narzucić cenę, do której teraz reszta importów będzie równała. O czym już często zapominamy, rok dwa tysiące dwunasty to również rok, w którym przyjęto ustawę o podatku od niektórych kopalin, gdzie podobnie jak w przypadku szpitali zabrakło umiejętności zarządu w zabieganiu o interes województwa, regionu Dolnego Śląska. Poprzez zaniechanie i nieporadność zarządu ograniczono nam przyszłe wpływy do budżetu województwa. Niepokoi również sposób, w jaki w roku dwa tysiące dwunastym traktowano publiczne pieniądze. Absolutnie nie do przyjęcia jest nonszalancja w gospodarowaniu pieniędzmi przekazywanymi na przykład na dokapitalizowanie niektórych spółek, Dolnośląska Agencja Współpracy Gospodarczej. Co gorsze, odbyło się, mówiłem już o tym, to kosztem szpitali. Nadal jakimś grubym nieporozumieniem jest dalsze utrzymywanie obciążenia dla naszego, dla naszych finansów, jakim jest Centrum Monitoringu Społecznego.
Wzywamy do tego, aby faktycznie zadania realizowane przez to centrum były realizowane w komórkach odpowiedzialnych za to, które powinny być odpowiedzialne za to w Urzędzie Marszałkowskim. Szanowni Państwo, opisałem kilka według nas najistotniejszych kwestii, które uznaliśmy za najbardziej wyraziste i chyba najlepiej oddające działalność zarządu w roku dwa tysiące dwunastym. W naszej ocenie te błędy, przede wszystkim wynikające z braku umiejętności, ale też z innego, naszym zdaniem błędnego postrzegania priorytetów rozwoju województwa, mają niewiele wspólnego z gospodarnością i celowością. Na szczęście udało nam się zablokować już całkowicie pozbawione sensu pomysły przekształcenia szpitali w spółki, ale akurat, akurat w tym wypadku to nie jest absolutnie zasługa zarządu, ale opozycji. Panie i Panowie Radni, te fakty, które staram się przedstawić i które dotyczyły realizacji zapisów budżetowych, uznaliśmy jako klub za absolutnie wystarczające. Nie mamy żadnych wątpliwości, że powinniśmy głosować przeciwko przyjęciu sprawozdania i absolutorium wykonania budżetu za rok dwa tysiące dwunasty. Dziękuję bardzo.
Klub.